Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi w najbliższych dniach na wielu podkarpackich cmentarzach zbierane będą datki na rzecz ratowania zabytkowych nagrobków. Trwa policyjna akcja Znicz. Nowi radni Sejmiku Wojewódzkiego złożyli ślubowanie. W najbliższych dniach na wielu podkarpackich cmentarzach zbierane będą datki na rzecz ratowania zabytkowych nagrobków. W Krośnie tradycyjnie kwestować będzie kilkudziesięciu wolontariuszy. Zebrane w tym roku pieniądze Komitet Ratowania Starego Cmentarza w Krośnie przeznaczy na renowację zabytkowych nagrobków dzieci.
Są to nagrobki z jednej strony najbardziej smutne, tragiczne, ale z drugiej strony wyróżniające się swoimi wartościami artystycznymi, ponieważ są to przeważnie rzeźby aniołków i one są zgromadzone w jednej z alejek Starego Cmentarza w Krośnie.
Wolontariusze kwestować będą od 1 listopada na trzech krośnieńskich nekropoliach: na Starym Cmentarzu przy ulicy Krakowskiej, cmentarzu komunalnym przy ulicy Kardynała Wyszyńskiego oraz cmentarzu w Polance. Kwesty na rzecz ratowania zabytków krośnieńskiej nekropolii organizowane są od 2003 roku. W ciągu tych lat zebrano ponad 200 tysięcy złotych.
Te środki wraz ze środkami z budżetu miasta Krosna oraz od wojewódzkiego konserwatora zabytków, a także w pewnej mierze z Urzędu Marszałkowskiego i, co bardzo ważne, także z wpłat osób prywatnych, które mają na tym starym cmentarzu zabytkowej krośnieńskiej nekropolii pochowanych swoich bliskich, posłużyły do odnowienia 30 kilku grobowców i nagrobków, w tym takie jak wyróżniające się, jeżeli chodzi o wartości artystyczne, jak na przykład wykonany z czerwonego piaskowca trębowlańskiego nagrobek Sylwestra Jaciewicza, burmistrza miasta Krosna.
Najstarsza krośnieńska nekropolia powstała pod koniec XVIII wieku. Na cmentarzu znajdują się groby dawnych burmistrzów, artystów, legionistów oraz powstańców listopadowych i styczniowych. W Jaśle akcja zbierania datków na rzecz zabytków jasielskiej nekropolii odbędzie się 1 i 2 listopada. W tym roku wolontariusze kwestować będą na odnowienie nagrobka rodziny Soleckich z końca XIX wieku. Organizatorem akcji jest Społeczny Komitet Ochrony i Renowacji Zabytków Cmentarza przy ulicy Zielonej w Jaśle.
Jest to pomnik z bogatą dekoracją reliefową na cokole i stylobacie, z wysoką opaską, taką piaskowo-betonową, z kilkoma tablicami inskrypcyjnymi. Prac naprawdę będzie dużo i ciężkich, ponieważ no, ta sama opaska jest bardzo wysoka i Wydobycie i ustawienie na nowym fundamencie będzie wymagało tutaj takich prac trudnych dla konserwatora.
Podczas ubiegłorocznej kwesty zebrano ponad 12 tysięcy złotych na renowację figury Matki Bożej Różańcowej z początku XX wieku na grobie Marii Gubały. W sumie w ciągu dekady jaślanie wrzucili do puszek blisko 120 tysięcy złotych.
Dotychczasowe 10 lat to 30 odnowionych nagrobków, ale to także kwota ponad 450 tysięcy złotych, bo to nie tylko środki z kwestii, środki miasta, ale także środki, które pochodzą od konserwatora zabytków i Urzędu Marszałkowskiego.
Jasielska nekropolia powstała w drugiej połowie XVIII wieku i jest jedną z najstarszych w Polsce. Pochowanych jest tam około 50 tysięcy osób. W 1986 roku cmentarz został wpisany do rejestru zabytków. W Sanoku kwesta na ratowanie zabytkowych nagrobków odbędzie się 1 i 2 listopada na cmentarzu centralnym. Pierwszego dnia kwestować będą członkowie Stowarzyszenia Opieki nad Starymi Cmentarzami, drugiego harcerze Sanockiego Hufca. 1 listopada harcerze zbierać będą datki na rzecz osób potrzebujących.
Tak jak szybko policzyłam, to ponad 60 osób wraz z drużynowymi. I tak, kwestować będziemy na rzecz Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Berta, ten oddział sanocki, w dniu 1 listopada w Sanoku na cmentarzu centralnym, w Bukowsku i w Łukowem. Natomiast w dniu pierwszego także na rzecz Stowarzyszenia Pomoc Rodzinie imienia Świętego Zygmunta Gorazdowskiego, to w Sanoku na cmentarzu centralnym. Natomiast drugiego będziemy kwestować na rzecz Stowarzyszenia Opieki nad Zabytkowymi Cmentarzami.
1 i 2 listopada kwestować będzie także Stowarzyszenie Opieki nad Starym Cmentarzem w Rzeszowie. We Wszystkich Świętych zbiórki pieniędzy odbywać się będą na najstarszej rzeszowskiej nekropolii oraz cmentarzach Pobitno i Wilkowyja. 2 listopada kwesta prowadzona będzie tylko na Starym Cmentarzu. Trwa policyjna akcja Znicz. Więcej patroli można spodziewać się na głównych drogach regionu oraz w pobliżu cmentarzy. Jak co roku policjanci ruchu drogowego sprawdzają trzeźwość kierujących, stan techniczny pojazdów oraz prędkość, z jaką poruszają się samochody.
W tym czasie najważniejsza będzie cierpliwość i ostrożność za kierownicą. Stąd też obecność policjantów, którzy właśnie w rejonach cmentarzy będą ręcznie kierować ruchem i będą przede wszystkim informować kierowców właśnie o tych zmianach w organizacji ruchu,
Policja apeluje także do osób odwiedzających groby bliskich o czujność i rozwagę.
aby nie pozostawiali wartościowych przedmiotów, toreb, jakichś saszetek czy kluczyków do samochodów na sąsiednich nagrobkach czy ławeczkach, gdyż osoby, które zajęte są sprzątaniem tych nagrobków, nie zdają sobie często sprawy z tego, że mogą paść ofiarą właśnie złodzieja. Pamiętajmy również O takich zwykłych sytuacjach, o których, jak się okazuje, często zapominamy, o zamykaniu samochodu, kiedy parkujemy, o zamykaniu samochodu na parkingu oraz aby nie pozostawiać wartościowych rzeczy w tym samochodzie w widocznym miejscu. Pamiętajmy również o tym, aby pilnować dzieci. Kiedy przyjdziemy z dziećmi na cmentarz, mogą się one po prostu w tłumie gdzieś zagubić.
Akcja potrwa do 3 listopada. Na jedlickim cmentarzu odbyła się uroczystość poświęcenia odrestaurowanych grobów rodu Trzecieskich. Remont zabytkowych nagrobków rodziny Tytusa Trzecieskiego, jednego z współzałożycieli pierwszej na świecie kopalni ropy naftowej w Bóbrce, kosztował 25 tysięcy złotych. Środki przekazała spółka Orlen Południe.
Nie tylko w tej chwili odbudowujemy przemysł petrochemiczny na Podkarpaciu, ale przede wszystkim dbamy o korzenie, dbamy o pamięć o naszych protoplastach. I w tym duchu chcemy również wychowywać i kształcić młodzież w nie tak odległym Michalickim Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych, tak żeby przekaz historyczny był jasny, że to na ziemi podkarpackiej, że to tutaj w okolicach Jedlicza i w Jedliczu przemysł petrochemiczny w Galicji i na świecie rozpoczynał.
Tytus Trzecieski urodził się w Bażanówce w 1811 roku. Zmarł w Polance w 1878 roku. W latach 50. XIX wieku wspólnie z Ignacym Łukasiewiczem oraz Karolem Klobasą otworzył pierwszą na świecie kopalnię ropy naftowej. W uroczystości wzięli udział jego potomkowie.
Jestem ogromnie wdzięczny, ja i cała moi krewni, prawda, za właśnie pomysł odrestaurowania tych nagrobków i za tak fantastyczną oprawę, za obecność młodzieży właśnie, której, tak jak pani burmistrz bardzo ładnie powiedziała, no przekazujemy ten dar, prawda, tradycji, ten depozyt, który sami nosimy, więc bardzo, bardzo wzruszające to było.
Naszym obowiązkiem jest po prostu pamiętać i jeżeli tylko pojawia się taka szansa i możliwości, działać, aby ta pamięć rozkwitała. Dlatego cieszę się, że tak wiele młodzieży uczestniczyło dzisiaj w uroczystościach i kontynuacją naszych działań dotychczasowych jest przejęcie opieki nad nagrobkiem przez szkołę w Jedliczu, szkołę podstawową w Jedliczu. Także jestem bardzo wdzięczna i pani dyrektor, i młodzieży, bo to jest ich wola.
Historię protoplastów przemysłu naftowego przypomina wyprodukowany przez telewizję Obiektyw dokument fabularyzowany Łukasiewicz, nafciarz romantyk.
Dwoje nowych radnych podkarpackiego sejmiku złożyło ślubowanie. Monika Brewczak i Andrzej Ćwierz zastąpili Marię Kurowską i Teresę Pamułę, które w wyborach do parlamentu otrzymały mandaty poselskie. Nowym posłankom Prawa i Sprawiedliwości za dotychczasową współpracę podziękował marszałek województwa Władysław Ortyl. Gratulacje złożyli także radni klubów opozycyjnych.
Myślę, że jest to zaszczyt, że będą panie wywodzące się akurat z tego naszego środowiska samorządowego reprezentować nas wszystkich w naszym parlamencie. I myślę, że jest to ważne, ażeby to Podkarpacie miało dobrą reprezentację. Potrzebujemy jeszcze wiele inwestycji, wiele spraw mamy tam do załatwienia.
Więc panie będą, można w cudzysłowie tak powiedzieć, będą decydować o tym, jaki jest rozwój Polski, jaki jest kierunek Polski. Samorząd będzie decydował o tym, jakie są drogi, kanalizacje i tak dalej, ale państwo będzie decydować o demokracji, o tym, czy ta demokracja pójdzie w trochę lepszą stronę niż w tym momencie.
Myślę, że będzie dobrze. Na pewno będziemy bardzo dbać zarówno o nasze sprawy lokalne, naszej małej ojczyzny, jaką jest Podkarpacie, ale też będziemy dbać o sprawę tej dużej ojczyzny, jaką jest Polska i zapewniam, że jako kobiety, posłanki tutaj mamy w sobie taką i determinację, i radość tej przyszłej twórczej pracy.
Zastępujący Teresę Pamułę były poseł Andrzej Ćwierz zapewniał, że będzie dbał o zrównoważony rozwój regionu.
Zajmować się będę wszystkimi rzeczami, które są ważne dla Podkarpacia, w szczególności to, żeby Podkarpacie, ta część południowa, była równomiernie rozwijana w porównaniu do północnej części. Ludzie, którzy mieszkają na południu Podkarpacia, mówią: zróbcie coś, żeby pamiętano o nas. Ja będę starał się zrobić to.
Nowy radny pracował będzie w komisjach budżetu, mienia i finansów oraz łączności z Polakami za granicą. Z kolei Monika Brewczak zasiądzie w Komisji Edukacji, Kultury i Kultury Fizycznej. W Regionalnym Centrum Kultur Pogranicza w Krośnie odbyły się uroczystości jubileuszowe stulecia istnienia Polskiego Czerwonego Krzyża. Zorganizował je zarząd PCK w Krośnie. Najstarsza polska organizacja humanitarna powstała w 1919 roku. Jej celem jest pomoc ludziom niepełnosprawnym, chorym i ubogim.
Obchodzimy stulecie i od 100 lat zarówno na terenach całej Polski działalność się rozwija, a na terenie naszego miasta Krosna, jak i powiatu krośnieńskiego kiedyś, a teraz rejonu krośnieńskiego, no w zasadzie działalność ciągle skupia się wokół tego samego, czyli pomocy osobom potrzebującym. Nasze działania czerwonokrzyskie skupiają się wokół 7 zasad Polskiego Czerwonego Krzyża, czyli humanitarności, bezstronności, neutralności, niezależności, dobrowolności, jedności i powszechności.
W Krośnie z pomocy sióstr PCK korzysta kilkaset osób. Na terenie miasta funkcjonuje także ponad 20 szkolnych kół PCK oraz 14 klubów honorowych dawców krwi.
Na co dzień staramy się działać zgodnie z zasadami Polskiego Czerwonego Krzyża, udzielać tej pomocy osobom, które potrzebują nas na co dzień. Oprócz tego staramy się szkolić jak największą liczbę osób z zakresu udzielania pierwszej pomocy.
Jesteśmy osobami, które przeprowadzają zbiórki. Właśnie z tego ramienia prowadzimy szkolenia, zbiórki żywności, odzieży, kwesty.
W uroczystościach jubileuszowych wzięli udział m.in. przedstawiciele Polskiego Czerwonego Krzyża oraz byli i obecni działacze krośnieńskiego oddziału i przedstawiciele instytucji współpracujących oraz wspierających organizację.
Jesteśmy w ciągłych relacjach tutaj w różnych obszarach. PCK zajmuje się poprzez swoich wolontariuszy, poprzez swoich działaczy kwestiami choćby związanymi z opieką nad ludźmi chorymi, opieką nad ludźmi starszymi. Więc to jest ciągła jakby współpraca w tym obszarze, ale przecież jest mnóstwo innych akcji związanych choćby z krwiodawstwem, związanych choćby ze zbieraniem darów dla osób, którzy potrzebują pomocy.
Podczas uroczystości wręczono odznaki oraz okolicznościowe medale. Krośnieński oddział PCK jest jednym z 16 działających na terenie naszego województwa. W sumie na Podkarpaciu w organizacji działa blisko 7 tysięcy osób. Są to wolontariusze, honorowi dawcy krwi oraz osoby wspierające jej działalność.